Cześć, kochani widzowie, witam serdecznie. Godzina dwudziesta trzecia minęła, jest dokładnie dwudziesta trzecia jedenaście. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego czerwca, sobota, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Przepraszam bardzo, że tak późno się połączyłam, ale wiecie, jak to ze mną bywa.
Carol just tipped one dollar. Hej Ela, wiesz, Michał jest w Berlinie i żre gówno na pewno, nie bigos, ale gówno, wiesz, za tydzień będziemy w Krakowie, spotka się z nami, pozdrawiam.
Słuchajcie, kochani, spóźniam się bardzo dużo na te moje live'y. Yy, dlatego, że już nie daję rady występować. I na live'y na Kiku, i na TikToku, i wszędzie, gdzie się umówię, to zawalam. Słuchajcie, powiem wam...
Anonymous just tipped one dollar. Wyglądasz jeszcze starzej niż zwykle. Lata lecą jak włosy z łba Menelicy, a ta dalej żebrze. Tfu na siebie stara szmato. Pluj mi na siebie starucho tfu.
Słuchaj, słuchajcie, kochani widzowie, dziewiętnastego czerwca, czyli dwa dni temu, w czwartek skończyłam pięćdziesiąt pięć lat, do emerytury mam pięć lat. Bardzo Was przepraszam. Niestety nie będę już ładniejsza, będę brzydsza. Yy, dlatego, że no niestety ludziom na starość wypadają włosy.
Anonymous just tipped one dollar. Czoło coraz wyżej, cyce coraz niżej. Czemu córeczka mówi na ciebie ukryta parowa, a mamusia nie chce już płacić ci Z U S? Jesteś zerem i robisz długi tfu. Sloppy Second Wagon just tipped one dollar. Nie wygląda starzej, tylko brzydziej ohydniej, bo się nie myje i nie dba. Pan Bóg stworzył jej takie glaty w piździe, że kapibara by nie zżarła tych kup.
Będzie coraz gorzej. A co, a pani Izabela Kisio-Skorupa dobrze wygląda? Ma sześćdziesiąt siedem lat. Ciało pomarszczone, choruje, zmarszczki na twarzy. No i co? I, i też się z niej śmiejecie?
Wy też się zestarzejecie.
Anonymous just tipped one dollar. Emerytury to ty dostaniesz pięćset złotych. Nigdy nie pracowała z Z U S, Plasla Helena. Jesteś stara łysa baba, skończysz na dworcu bezrobotna babciu.
Nie, bo tu mój tato był wybitnym profesorem
Carol just tipped one dollar. Elu, będę z Michałem w Krakowie za tydzień. Czy jest opcja, żeby sobie z tobą zrobić zdjęcie i cię poznać? Zapraszamy na piwo. Daj znać proszę kontakt.
tego live'a,
Gabnaga just tipped one dollar.
bo prawdę mówiąc wcale mi się nie chce prowadzić.
W jaki sposób odroczyłaś apelację sprawy karnej za jazdę po pijaku? O wszystkim wiemy. Obserwujemy cię. Stop bandytom drogowym, zanim kogoś zabijesz.
Jeżdżę samochodem, dzisiaj przejechałam sto dwadzieścia kilometrów. Bardzo fajnie się jechało. Także wszystko pod kontrolą.
Anonymous just tipped one dollar. Córka się ciebie wstydzi, matka płacze, a ty dalej zebrzesz. Ucz się od pani Izabeli, jak być celebrytka i prawdziwa dama. Pludź mi na C B Meneliko. Gabnaga just tipped one dollar.
Gregor Samsa wysłał pięć złotych.
Nie o to tylko pytam, czy jeździsz autem, bo to wiem.
Kisio skorupa ma w ciebie wyjebane, tylko ty cały czas na nią napierdalasz na live'ach.
Pytam o odroczenie apelacji wyroku, bo znów coś zakombinowałaś, żeby nie ponieść konsekwencji.
Yy.
Anonymous just tipped one dollar. Plujemy na ciebie za one dolar. Jesteś najtańszą szmata internetu. Łysa stara baba z obwisłymi cycami. Ucz się od pani Izabeli, jak być damą Meneliko.
Puścimy sobie piątek, piąteczek, piątunię i będziemy udawać, że jest piątek. Puścimy sobie nasz hymn. Słuchajcie, spóźniłam się z różnych powodów, ale między innymi też z takiego powodu, że coś mi się tu zepsuło w O B S Studio i nie mogę włączyć tła. No, nie, nie udało się tego naprawić. Tutaj z informatykiem próbowałam, także jestem na takim niebieskim tle, chociaż nawet wolałam to czarne.
D S G S D G S just tipped one dollar. Tańcz świnio. Chcemy patrzeć na to ohydne, brudne, lepiące się cielsko. To twoja praca, ty ogrze. Tańcz swinio. A Jack and I E to one stat persona non grata. Anonymous just tipped one dollar. Plujemy na twój łysy łeb jak Kuba A M D.
Anonymous wysłał pięć złotych.
Jesteś nikim i beka ma z ciebie całą klasa córeczki, a matka płacze, jak pytamy o ciebie.
Elu, nie smuć się. Jak minęły urodziny? Czy możesz pozdrowić moją koleżankę Karolinę?
Foot, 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 finaleb. Carol just tipped one dollar. Elu, pytam się jeszcze raz, będę z Michałem za tydzień w Krakowie, czy miałabyś ochotę się spotkać, zapraszamy na obiad i piwo, chcemy ciebie poznać.
Różne
Anonymous just tipped one dollar.
Natalka wysłał pięć złotych.
Nie zagluszysz o prawdę, mebelko.
Elunia, nie przejmuj się hejterami, super wyglądasz na swój wiek.
Każdy ma. Ciebie bekę stara, łysa żebraczko.
Każdego live'a oglądamy z chłopakiem i uwielbiamy cię.
Jesteś internetowym pośmiewiskiem, stara żałosna babciu.
Planujesz jeszcze spotkanie z fanami w Krakowie?
Zomo już zamówione.
Pozdrawiamy cię, sexy bombo, nie zmieniaj się.
Te opłaty.
Handsome just tipped one dollar. I co? Przylazł śmieć Marcin i spierdolenie kręci się dalej. Proszę wyłącz się, odejdź, idź onanizować. Cokolwiek, tylko nie zatruwaj już nam dobrych serc.
Jak ktoś jest ładny, jemu jest łatwiej w życiu.
Anonymous just tipped one dollar. Widzowie, kto chce końca Menelicy ogląda Restream Zrób mi loda. Reporterek żyje z kariery łysej babci i utrzymuje ją na Y T. Tylko zrób mi loda, to kanał OK.
Dobrze, to ja usiądę w poniedziałek i pozgłaszam te wszystkie kanały o naruszenie praw autorskich i one spadną.
Carol just tipped one dollar. Elu, poważnie się pytam, czy jest opcja spotkania się z tobą, dlaczego mi nie odpowiadasz nawet na czacie pisałem, będę z Michałem za tydzień w Krakowie.
Tak, spotykam, y, spotykam się z widzami, to wszystko zależy.
Reperberek just tipped one dollar. Wynosi nie chcemy pacheć jak pijesz kłaniąc, że nie jesteś alkoholikiem. A jesteś od wielu lat. Nie jesteś brzydka, tylko ohydna i okrutna, to różnica.
Chce mi się już ich prowadzić, nie jest zbyt miła atmosfera.
Anonymous just tipped one dollar. Helena nie płaci Z U S za staruchę i emerytura będzie żałosna. Znikają stara łysa, bezrobotna babciu, plujemy na ciebie żebraku za one dolar. To nie smara.
Anonymous wysłał pięć złotych. Jebać ciebie jebana menelico, twoje miejsce jest w śmietniku, ty stara szmato jebana.
S D G just tipped one dollar. Tak jesteś świną pijakiem, dokserem, narcyzem i kompensujesz swoją osobowość paranoiczną. Wyłączaj już to gówno, idź sobie, nie poślizgnij się brudasie.
Jeszcze. Y, za chwilę będę sprawdzać, czy jakieś są. Akurat cycków nie mam obwisłych. Pokazałabym wam, no ale wiecie, nie można. Bo żyjemy w takim świecie trochę seksistowskim. W ogóle nagość jest jakimś tematem tabu.
Triple A just tipped one dollar. Wystarczy, że masz śmierdzące cyce, to je dyskwalifikuje. Jesteś absolutnie nieatrakcyjną brudaską i zakompleksionym patologicznym śmierdziuchem.
Sobie zmieniam.
Anonymous just tipped one dollar.
I są bardzo zadowoleni.
Córeczka jest z ciebie dumna. Znów stara baba pokazuje dupę i obwisłe cyce. Obrzydliwa starucha. Plujemy na ciebie jak A M D. Pochwal się ocenami Marysi. S S S just tipped one dollar. A M G powiedział, że z krocza śmierdzi kałem i moczem, a nie piżmem. Brzydził się, pluł ci na głowę i się krzywił na twój zapach, widzieliśmy wszyscy.
Ja za jakiś czas opowiem o tych live'ach u A M G. Poczekam, aż wyjedzie z Krakowa. Powiem szczerze, że bardzo się na nim zawiodłam, bo jak robiliśmy tego ostatniego live'a, wyszłam od niego z domu na drugi dzień, to on od tej pory się w ogóle do mnie nie odzywa. Nie zapytał się, jak się czuję, czy dotarłam do domu, czy wszystko w porządku.
Anonymous wysłał pięć złotych. Hejka Elka, czy można prosić o pozdrowienia dla Waneski?
Anonymous just tipped one dollar. Jak to jest być szmata za one dolar, na którą wszyscy plują i poniżają? Nie masz honoru, szmato. Ucz się od pani Izabeli i jej asystentki Moniki. Fatfu. Carol just tipped one dollar. Tak, ale masz rację, dobrze mówisz i dlatego głosowałaś na sutenera, to jak się to ma z twoją teorią? Dlaczego nie chcesz się spotkać w Krakowie? Anonymous just tipped one dollar. Najtańsze stare szmaciako z netu. A M G mówi prawdę jak pani Izabela. Jesteś nikim i mamy bekę z ciebie, starucho. Jesteś dnem internetu. Zomo, zomo, zomo. A J just tipped one dollar. Nie interesuje nas twoja wersja o A M G, bo to też śmieć. Widzieliśmy, co się działo i to wystarczy. To było obrzydliwe zezwierzęcenie dwójki meneli.
Słuchajcie, dzisiaj obchodzimy moje urodziny i imieniny. dziewiętnastego czerwca skończyłam pięćdziesiąt pięć lat. osiemnastego czerwca miałam imieniny. Tylko coś mi się zepsuło, bo, bo chciałam w tle ustawić jakieś serduszka i takie fajne kolorki. Mój informatyk nie umiał tego przełączyć, ja też nie, ale może następnym razem będzie dobrze. Czuję.
Anonymous wysłał pięć złotych. Cześć Ela, przypominam o zrealizowaniu telefonu do Tymka, wysłałem przelew tydzień temu. Pozdrawiam. Kochamy Elę wysłał pięć złotych. Elu, niedawno dziewczyna Kuby, Natalia mówiła o tobie bardzo złe rzeczy, wyśmiewała wygląd, nazywała cię obrzydliwą, a Kuba cię nie bronił. Ta Natalia ma męskie rysy i wredny charakter. Elu, ty jesteś od niej sto razy ładniejsza. Powinna cię przeprosić.
Anonymous just tipped one dollar. Zaraz będzie dostawa ZOMO. Plujemy na twój łysy łeb, stara bezrobotna menelko. W życiu osiągnęłaś tylko długi, które płaci mamusia. F N A C B M G.
Mimi wysłał pięć złotych. Elu idolko solenizantko, proszę pozdrow moje foczki Eję i Klaudię. Miłego wieczoru, gwiazdka.
Mm,
Carol just tipped one dollar. Ela, mój ostatni dolar, spotkaj się w Krakowie, będzie nam miło, chcielibyśmy ciebie poznać, zrobić sobie foto, pogadać o życiu i bigosie, poznaj się z nami. Anonymous just tipped one dollar. Oby to były ostatnie urodziny staruchy. Twoje łyse czoło to pośmiewisko. Pani Izabela wygląda dużo lepiej i to prawdziwa dama. A ty jesteś śmieciem, tfu.
Pani Izabela Kisioskorupa ma jakieś poważne zaburzenia, moim zdaniem, psychiczne, ale ja nie jestem psychiatrą i nie potrafię powiedzieć jakie. To znaczy, zacznijmy od tego, że ona nie współpracuje, nie, kontaktu, nie kontaktuje się z nikim, chyba że ktoś, ktoś jej płaci. Także jeżeli ktoś się chce do niej zbliżyć, to trzeba jej zapłacić im. Może wtedy się... Kurczę, ja
Anonymous just tipped one dollar. Jak to jest jeść to, co się wyzebrało? Jesteś jak żul z dworca, zebrzesz jedzenie i picie. Zdychają stary nieudaczniku. Zżresz odpady żebraku, tfu tfu.
Ja mam y, pieniądze po moim ojcu, wybitnym profesorze akademickim. No, no nie jest to jakaś duża kwota, pół miliona złotych w obligacjach i na procenty i, i z tych pieniędzy cały czas zarabiam. Mogę sobie dalej bawić się, niewiele robić, a i tak mam z czego żyć.
U O just tipped one dollar. Jak to jest skończyć uniwerek, a liczyć na pieniądze po ojcu? Co za zero, nawet prowadzić firmy cię nie stać. Wykluczona społecznie, paranoiczna alkuska. Anonymous just tipped one dollar. Pani Izabela nie współpracuje z żukami, a ty zresz wyzebrane jedzenie. Żebrak menel, łysa babcia. Żebrze o jedzenie żałosna stara łysa baba, tfu, tfu, tfu.
Sobie
Ambasada gwiazdka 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 wysłał pięć złotych. Pani Elżbieto. Dlaczego pani ignoruje powołanie do armii, które wysłaliśmy na podstawie parametryzacji pani Nosa? Pani Trampki chcemy wykorzystać do paliwa rakietowego, czoło do oślepiania dronów, a zagrzybiałe majty zrzucimy na Iran jako brudną bombę.
Anonymous just tipped one dollar. Jak smakuje jedzonko wyzebrane? Jesteś żulem, który zebra o jedzenie. Opowiedz, jak córeczka oblała klasę, bo ma matkę szmatę i nieudacznika bez włosów. A A S just tipped one dollar. Tak, zarabiasz dlatego, bo ci pluje na ryj za jeden dolar. Jak przestanę, to będziesz przeżerać kasę po ojcu, a córeczka będzie sprzątaczką u Ukraińców.
No, trudne jest to wszystko i przykre.
Anonymous just tipped one dollar. Kurier dostał złotych, by napluć w dostawę. Smakowało. Dziękuję, łysa stara żałosna żebraczko. Miło, że dziękujesz za sznacenie cię, tfu, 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 tfu.
Zly, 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 zly just tipped one dollar. Ha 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 ha. G G G G F A P F A P F A P F A P F A P A. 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 U. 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 O. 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 P P P C Z C Z C Z P E K L A K L A K L A K L A K L A K L A.
Nime just tipped one dollar.
Rajstopy nie podarte.
To Gremlin C Z Y Tie. Idź już stąd, nie chcemy oglądać tego upodlenia, jak żresz wyżebrany tani fast food. To smutne oglądać taką biedę na własne życzenie. Anonymous just tipped one dollar. Jak smakowało żarcie w kulturę, pluły dwie osoby. Żebraku, jesteś zerem i plujemy na ciebie, stara, łysa babo. Córeczka się kiuje, wstydzi, jesteś zerem T F. Ha, just tipped one dollar. Widać po tych rajstopach i rękawiczkach, że Kalt nienawidzi kobiet, bo wysłał ci rzeczy ze sklepu dla gejów. Nic dziwnego, bo wyglądasz jak stary facet, tfu. Anonymous just tipped one dollar. Jesteś śmieciem za one dolar, a pani Izabela dostała już dwa tysiące. Jesteś najtańsza szmata internetu, łysa obwisła babciu, plujemy na ciebie jak A M D.
P I O T R K dwadzieścia jeden wysłał pięć złotych. Idealnie, Eluta, w tych rękawiczkach i zakolach wyglądasz jak prawdziwy transwestyta. Dlatego tak się gwiazdka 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 tobą fascynuje i ten lysiejacy grubas z Lombardu.
Ja się uważam za osobę atrakcyjną, ładną, ale przede wszystkim mądrą. Influencerkę mającą wpływ na swoich widzów.
Pracuję na swoją rozpoznawalność w internecie od już, no myślę, że trzydziestu lat. No i zasłużyłam sobie na to, co jest teraz. Oczywiście są pewne problemy, ale...
Piotrek wysłał pięć złotych. Gdzie ty ładna? Wyglądasz jak Maciej Maleńczuk. Kult wysłał pięć złotych. Spójrzcie na swoje matki, a potem na Elunię. Sorry, ale nie ta liga hejtusy.
Ale jestem influencerką, kochacie mnie.
Fan w placy jedna euro, kto ty jesteś? Polka stara. Jaki znak twój? Brudna spara. Gdzie ty mieszkasz ze? Na krakowskim. Dwojite w jakim kraju? Królów Polski. Ci go kocha se ze. Kocham z cerze. A dwojite w co wierzysz? Dwojite w cork wiers. Co stydlaný jej? Přikat wielki. Co z jej wina? Kurwišelky.
Słuchaj, dziękuję Ci bardzo. Chcesz może kogoś pozdrowić? Coś powiedzieć?
Tak, oczywiście, Boże, e, chciałam pozdrowić Sandrę i Julkę, moje koleżanki z pracy. No i oczywiście chciałam pozdrowić reporterka, Ele Vampi, Lanela, Zrób mi Loada i wszystkich streamerów i wszystkich hejterów twoich. Dziękuję, dobranoc, buziaczki, pa pa.
Cork Cork Corker just tipped one dollar.
Patrząc na to, fajnie, że się mogę na coś przydać, nie?
Ha ha ha. A A A A A A U U U U U O O O O O O. Klee klee hly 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 saya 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 hoi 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 pop pop.
Izabela Kisio-Skorupa, psychopatka. Pani Izabela Kisio-Skorupa jest, tak bym powiedziała, w przenośni prostytutką, bo ona lubi i przyjaźni się tylko z osobami, które jej co robią? Płacą. Bo dla pani Izabeli Kisio-Skorupy się liczą tylko co? Pieniądze. Kochani, kończę live'a, minęła pierwsza w nocy. Jutro się połączę znowu. Zapraszam Was.
Tick Coke just tipped two dollars. Wszyscy pamiętamy, jak zażarcie pragnęłaś zobaczyć się z Izabelą Kisio-Skorupą. A obraziłaś się na nią, bo zrobiła live z tobą i klonem Edyty Górniak.
Przepraszam Was bardzo, mam, mam pewne problemy osobiste rodziny teraz, nie mogę Wam powiedzieć jakie, za jakiś czas Wam powiem.
Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka Nemesis wysłał pięć złotych, zostały ci jeszcze trzy telefony. Pieniądze wzięłaś na fajki, a z usługi się nie wywiązałaś. Ty stara złodziejska.
Nie, tu już yy, z tego co wynika nie mam yy, więcej telefonów, ale jeżeli jakieś były, to zrealizuję je w niedzielę. Także prze, przepraszam za ewentualne błędy. Koń, kończę live'a. Dobranoc, kochani. Pa. Pa, pa, pa. Dobranoc.